Hej, witajcie, Little Nightmare 2 Demo, ale chcę zobaczyć, co to za gierka. Słyszałem, że jest bardzo dobra i że to jest horror ciekawy, więc jeśli się spodoba mi i wam, to co, no chyba będzie trzeba nagrać pełną wersję. Jest to dwójka, więc pytanie, czy nie powinienem zagrać najpierw w jedynkę. No właśnie, to też jest pytanie. Zobaczymy, jak mi się spodoba to. Nie było do jedynki dema, więc sprawdźmy dwójkę. O, na coś się muszę zgodzić. No, poczekajcie. <clears throat> O Boże. <laughs> No, najlepsze są te, wiecie, jak się nazywa? No, te takie wiadomo, że no, czy się zgadza? Zgadzam się. Przecież ludzie, no. Nikt tego nie czyta. Okej. Mamy to. A więc jeszcze raz. Little Nightmare 2. Zacznijmy. Okej. O, jakiś ciemny korytarz. Taki trochę psychodelicznie się robi. Wygina się w lewo, w prawo. What the hell? Okej. A zatem jesteśmy. Jesteśmy. Little Nightmare 2. Jak się biega?
Okej, tym się skacze. Okej, tym się biega, no dobra. Ej, fajnie wygląda ta gra, no dobra. Co jak co dźwiękami przypomina mi trochę Neverending Nightmare. Taki trochę koszmar. W koszmarze, jak się to mówi. Okej. Wchodzimy w interakcję z tym. Dobra, przejdźmy. Okej, fajne. No dobra. Idziemy zobaczyć, co się tu kryje. O, mamy buta. Po co nam but? O, muszę przytrzymać. O, teraz to dopiero zauważyłem. Co to jest? Ha? A, wziąłem kolejnego buta. No dobra. Zwłoki. Aha, czyli to ich buty, tak? Rozumiem. Jak mam tu wejść? Halo? Czemu nie mogę wejść? Mam do was podejść? Nie no, chyba nie. Halo? Okej. A, już rozumiem. Muszę kliknąć jakby w ten inny jeszcze przycisk. No dobra. No to biegnijmy. Oj, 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 tu lepiej nie biegać chyba, co? Skacz! Jump, ale <laughs> dosłownie Little Nightmare, bo nasza postać jest tak maluteńka, że ja nie wiem, serio, jak nas coś będzie gonić. Co to jest? Poczekajcie, bo ja nie wiem, czy ja wchodzić chcę w to. I czemu? Nie, co? Co to jest? Co to miało znaczyć? Kto takie coś montuje? What? I co ja mogę... Znaczy... Co? Ja mam pytanie. Czy ja rozumiem, że ta pułapka miała mnie zmiażdżyć? Aha, dobra. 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 Mogę to przenieść? Mogę to przenieść! Fajnie. Dobra. I teraz skaczę. No i superancko. Platformówka taka trochę. Okej. To jest takie niby 3D, ale patrzymy z takiej kamery dziwnej, co nie? To też ciekawe. O, co jest?
Nie, dlaczego? Dobra, jeszcze raz. Indiana Jones! Ty, a może przez ten kamień, ty, pa, pa, pa. Dobra, nic nie mówiłem. Chyba muszę po prostu sprint i ten, dobra. Leci! Dawaj! Tak! Dawaj, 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 no sprintuj, no! Jest! Żyjemy! No. Koleś, sprintuj, ty chcesz zginąć? Czy o co chodzi? Chłopie. Okej, mogę tu wejść? Mogę tu wejść. O, to jest ciekawe. Czy jednak bycie niskim się do czegoś przydaje? <laughs> No. Kurde, no nie no. Dawaj, wbiegnij na górę. Dobra. I teraz tak. Siup, jump, łap. Miałeś się tego złapać. Ale kurde, to jest dziwnie przeskalowane, bo wiesz, ja myślę, że... No, złapałem przecież. Halo. Halo. Dobra, spróbujmy to bez tego robić. O. No, idealnie. Tyk. O, mamy teraz jakieś to coś. Dźwignię mamy. Znaczy dźwignię, no wiadomo. Wiadomo, o co chodzi. Nie dźwignię, ale to coś. A i muszę skoczyć. Ten. No, nie. Ej, ale jak ja teraz wrócę? Mam nadzieję, że tędy. Kurde, od nowa. No dobra. Ale już wiem, jak tu wskoczyć. Tylko że mi się mylą te przyciski, o to chodzi. To jest najgorsze w tym, że mi się to myli, że ja teraz trzymałem na przykład co innego. Trzymałem zamiast X-a to nagle klikałem kwadrat, nie wiem po co. I dobra, i teraz... No, jest. Idealnie. No i biegniemy przed siebie, a co ty tak dziwnie biegasz, chłopie? Wow. Ha. No dobra, rozumiem, że jak wskoczysz na dół, to nie będzie Dobra, czyli rozbieg. I skocz. Kurde, no nie. Dobra, większy rozbieg. O, żyjemy. Dobra, <laughs> większy rozbieg. To jest pewne.
Dobra. Ja nie wiem, czy to na pewno jest to, ale co innego mogę zrobić? Halo? Jak mam to? Ten no. Czekaj, tu coś jest, tu jest lina jakby. Aha. No to fajnie. No, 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 gro. To żeś mnie strollowała. Zadowolona jesteś, gro? Z tego powodu? Pewnie tak, że udało ci się mnie strollować. A ja myślałem, że to skok asasina będzie. Wiadomo, że skok wiary. A to takie, wiecie. A, tam buty. Co idzie? Wow, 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 wow. A to co? Nie, dobra, myślałem, że to jakaś pułapka. Wow, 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 a te sznurki to co to jest? O nie, nie, czekaj, czy te buty nie są tu? Te buty nie są bez powodu, prawda? Boże, dobra. Nie, nic się nie stało. A to ciekawe, no. No dobra. Dobra, weźmy tego buta i na przykład rzućmy. Nic się nie dzieje? No, łap. Jeszcze raz. A, kurde, dobra, <laughs> przestraszyłem się. O Boże. A, główka pracuje. No. Coś tak sądziłem. Ja nie wiem, kto tak... Ja nie wiem, serio. Aha, bo my jesteśmy pewnie tym. No tak, jesteśmy krasnoludem, tymi gnomkami, czy jak one się tam nazywają, wiadomo, te mitologiczne takie tam. No, krasnoludami jesteśmy, no tak. No, przecież jesteśmy okazem... Pułapki na niedźwiedzie? No was chyba coś boli. Halo, co to ma znaczyć? Ja się tak nie bawię. O, ale tu co ciekawe, to mogę podnieść? Nie, nie mogę. Okej. O, tu jest patyk. Daj mi patyk.
Daj patyka. O, i mogę... A, muszę trzymać. O! I teraz co, mogę rozwalić? Mogę, ale ten mi rozwalił patyka. A to smutno mi teraz. No teraz to mi O, ale mamy drugiego patyka. Pato. Pa, pa, para, pa, pam, param, pam, pam. I pyk! A nic się nie stało. I ty! Okej. I teraz mam przejście. Tak? Dobra. Jest. Już się przestraszyłem, że coś mi trafi, ale my rzucamy granata. A, <laughs> dosłownie granat po chwili zadziałał. I teraz rzucę tam. Jest, dobrze. I teraz rzucę tam. Dobrze. I teraz tam. A, teraz nic się nie stało, dobra. A teraz weźmy to i rzućmy. Nie? No dobra. A teraz rzućmy tam. A, jest! No, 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 wskakuj. A, dobra, już się <laughs> przestraszyłem. O nie. Nie! No, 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 no. Jakiś problem macie? Nie, no kurde, co ona robi ta postać? W ogóle... Ja nie wiem. Nic mi nie wytłumaczyli. Kim jest ta postać w ogóle? Serio. Dobra, uznajmy, że to jest krasnoludek, który znalazł dom. Nie wiem czemu. Nie wiem jaki... Może to twój dom, nie wiem. To jest jego dom? I don't know. No, przypuszczając, <laughs> że drzwi są ten... Wydaje mi się, że to jest jakiegoś człowieka dom. A, włamujemy się! Cham jeden, jak ty tak możesz. O, jedzenie. Dość dziwne, ale jedzenie. Otwórzmy drzwi. O, no, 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 dawaj, siła, siła. Pudzianowski. Let's go, dawaj, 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 dawaj. Pudzianowski. No, otworzyłeś to. Gratulacje. Dobra, przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Mhm. Słyszę dziwny dźwięk, prawdopodobnie pozytywka. Nienawidzę pozytywek. Przestań kręcić tą pozytywką, bo ci zaraz strzelę. Kto to jest? Ha? Nie, nie, wypuszczamy, bo jak została ta osoba zamknięta, to pewnie po coś. Ty, maczeta, dawaj mi. Chcę maczetę, raczej maczetę, o wiadomo co to jest. Nie chcę tego, no. Jezu, moja postać to jest wybredna, serio. Ja bym wziął taką maczetę i byłoby super. A, wolisz sikierę? <laughs> Kurde, no dobra, no to... Dobra, zwracam honor, sikiera lepsza. Chłopie, ty tego nie umiesz nawet udźwignąć. Poczekaj, my idziemy go, tą osobę zabić. <laughs> Tego gnomka, tak? No bo też jest to mała wersja, taka dziwna, nie wiem. Dobra. Wow! No, bo teraz my jesteśmy oprawcą. Yeah, w końcu jakaś gra, Ej, ale sikierę byś mógł wziąć. Nawet jak nie chcesz jej atakować. W ogóle kto to jest? To jest ona? On? Nie no, wygląda jak ona bardziej. No to jest ona, tak. To musi być ona, no. Aha. Czyli bierzemy sikierę i ją gonimy. <laughs> Dobra, co to jest? Bierz tą pozytywkę, bo może ona... Może ją przekupimy. Wracaj tu! Dobra, rzucam tą pozytywkę. Daj mi sikierę. No, dobra. Koniec zabawy. <clears throat> Gdzie jesteś? Ej. To mi się nie podoba. Nie, nie bawię się tak. Dobra, rozwalmy przynajmniej drzwi. Dobra, gdzieś to. A, ja miałem już sikierą gonić. Nie, oszukany się czuję. Dobra, gdzie ona poszła? Chodź tu. A, ale ona coś nam chce pokazać, bo... Co to za stukanie? O, siemaneczko? Aha, to są manekiny. Dobra, już się bałem, że ludzie jednak. Nie możemy się dać wykryć. Nigdy w życiu. Ciekawe, jak długo może on się tak unosić. Sprawdzamy to? Nie no, żartuję.
Haha! Już mi nie uciekniesz. Mam cię. Gdzie jest siekiera? A, już się nagle ufasz? Nagle ufasz? <laughs> Chodź, chodź. No specjalnie, tak, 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 super. Dobra, dawaj. No. Wow. Może wejdźmy tu szybko. Czy my właśnie... Czy to jest jakiś smok? Halo? Nie wiem. Nie wnikam. Halo? Czemu nie mogę tu wejść? A, poczekaj, mam pomysł. W sumie. Czy to się da? A, da się. A, ale jak? Pomożesz mi? A, dobra, trzeba jakoś ich nazwać. Więc tak, ja się nazywam El Fabiano, a ty się nazywasz... Nazywasz się... Tak. Więc idziemy. Tak. <laughs> Nie no dobra, jakby cię tu nazwać? No nie wiem, no. Nazywaj się... Kaszel. Chodź, Kaszel. Dobra, Kaszel. Może zróbmy tak. <laughs> Karzeł. <laughs> Bo rozumiecie, że... Co ty robisz? A, że tam mam wejść. Dobra, dawaj, dawaj jeszcze raz. Dobra, ja tu wchodzę i nara, bo ty już nie wejdziesz. Hi. Nara. Dobra, jak ja mam przejść? Przechodzę. Dobra, jak... O Boże, ty. A to już nie jest manekin chyba. Halo? Ja sobie to zabiorę, czy nie? Dawaj to! Dawaj! Kurde. A, czy jednak był manekin? Albo żyjemy w świecie maskotek. Dobra, to ja już nie przeszkadzam. Nara. Hello, El Chapo. To ja, Fabiano, El Fabiano. No, halo, przecież mam ten.
O Boże, ja to nie wziąłem tego? Nie wziąłem tego. No dawaj, dawaj, weź, weź. No, no weź. No wy... No dzięki. Dobra, jak ją nazwać? Kurde, no nie wiem jak nazwać. Jak ona może się nazywać? Dobra. Zostańmy przy nazwie... Kurde, nie wiem jakiej nazwie. Może ja sprawdzę jak... Okej, dobra ludzie, już jestem. Sprawdziłem w necie, jak się nazywa ta postać i to jest Six, czyli 6. Czyli nie że... Wiadomo, 6 po angielsku, wiadomo o co chodzi. Czy ja mam tu wejść? Halo? A, no, mam wejść. Więc 6. <laughs> Ale jak to brzmi w ogóle? No dawaj. A, dobra. Juhu, mam klucz. Let's go. Tak to się robi. Mamy case. K mamy. Dobra. Case'a mamy. Na telefon. Nie no, dobra. Dawaj no. Jak mamy... O kurde, ty, a to mądre, no, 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 ja to główka pracuje, co? No. Dobra. Bo musimy pamiętać dalej, że uwolniliśmy jakiegoś Dragon Balla. <laughs> Dragon Balla, no wiadomo, Drago... Spokojnie żyję, jestem niezniszczalny. Dobra, otwieramy. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. O, na dwór idziemy, widzę. Z tego co widzę, no. Czekaj, to przesuniecie? Okej, nie wiem ile wy macie siły. Nie wyglądacie na takich, którzy by podnieśli coś takiego. Więc... Dawaj, wchodź. O nie! Chyba spotkaliśmy pierwszego przeciwnika.
To my nie, nas tu nie ma. Kaszel, nie odzywaj się. <laughs> Dobra, wiem, że się nazywa 6. Nie! Kurde, przez ciebie to wszystko 6. No i nara. Co jest? Nie wierzę. Nie wierzę w to. Co to jest? Czapki? Aha. Ja nie spodziewałbym się nigdy, że do nas będzie strzelał. Co jest? Chłopie. Chłopie, co ty robisz? Nie, nie, nara. Nara, kaszel, jak coś, ty możesz sobie tam zostać. Ja idę, nara. Skacz! Nie, tu nie ma. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie, nie ma mnie. Wynocha, kaszel, bo zdradzisz moją miejscówkę. Wywalaj mi stąd, bo mi zdradzisz miejscówkę i tyle będzie. I tyle będzie, zginę i już. A jak zginę, to kto poprowadzi to? Kaszel, dobra, idź. Idź tam i będziesz ten. Nie ma szans, ta. Sama sobie idź. Ja już tu zostaję. <laughs> Ja już za dużo przeżyłem. Co? What? Chwyć ją za rękę. No ale kurde, to ja muszę cię trzymać za tą rękę. Boże, nie mogę raz kliknąć? Dobra, chodź za mną, bo ty mi jeszcze przeszkodzisz i tyle będzie. Dobra. Nie mam je. Jestem niewidzialny. Ty, on wygląda jak ta postać, jak te, wiecie, z Counter-Strike'a, Global Offensive, te antyterroryści. Czy terroryści? Co ja gadam? Terroryści. Ta antyterroryści, co ja gadam? Nie mam je. Nie. Dobra, i tu będziemy musieli biec, więc Kaszel, przygotuj się. Ja wiem, że ty słabo masz kondycję, więc w razie co rzucimy cię na pożarcie, dobra? 3, 2, 1, biegniemy. Biegniemy. Nara! Co? O nie.
A tak się rozkręciło to. Little Nightmare 2. No dobra, no to jak kiedyś sobie kupimy tą gierkę, na pewno. I przejdę ją całą. Serię zrobimy. Kupko, te demo się skończyło. A fajnie to było, no. No dobra. To tyle. Na razie i cześć. Do następnego. Pou.